Czy wiesz, że łączenie niektórych produktów z bananami może stanowić zagrożenie dla zdrowia? Tak. Jeden z tych popularnych pokarmów jest nawet powiązany ze zwiększonym ryzykiem raka prostaty. W dzisiejszym filmie odkryjesz pięć produktów spożywczych, których nigdy nie należy jeść z bananami. Przygotuj się, bo ostatni na liście może cię zaskoczyć. Jeśli martwisz się o swoje zdrowie i chcesz uniknąć ukrytych niebezpieczeństw w swojej diecie, śledź dalej. Dzięki prostym i skutecznym wskazówkom odkryjesz te niebezpieczne zagrożenia i pokażesz, jak chronić swoje zdrowie. Zanim zagłębimy się w tę listę, zrozummy, że nieprawidłowe łączenie żywności może być szkodliwe. Niektóre wiązania powodują reakcje chemiczne, które wpływają na trawienie i wchłanianie składników odżywczych. Może to prowadzić do niekorzystnych skutków dla organizmu, takich jak zapalenie i toksyczne przeciążenie narządów. Pierwszą pozycją na naszej liście jest mleko. Niezwykle popularne połączenie z bananem, szczególnie w smoothie i smoothie. Jednak ta pozornie nieszkodliwa mieszanina może stać się poważnym problemem dla zdrowia układu trawiennego. Powodem jest to, że mleko i banany mają różny czas trawienia i dezaktywują różne procesy w układzie trawiennym. Spożywane razem tworzą środowisko sprzyjające fermentacji w żołądku, czego efektem jest gromadzenie się gazów, wzdęcia brzucha i uczucie ciężkości. Efekt ten jest jeszcze bardziej widoczny u osób cierpiących na nietolerancję laktozy lub powolne trawienie, gdyż laktoza zawarta w mleku może dłużej zalegać w przewodzie pokarmowym, co jeszcze bardziej utrudnia wchłanianie składników odżywczych z bananów. Ponadto nadmiar śluzu wytwarzanego przez mleko może zwiększać przekrwienie u osób z zapaleniem zatok lub alergiami układu oddechowego. Jeśli chcesz uniknąć tych udogodnień, zdecyduj się na mleka roślinne, takie jak mleko migdałowe lub owsiane, które są lżejsze i łatwiej strawne, zachowując pyszny smak ulubionego napoju bez szkody dla zdrowia. Na drugim miejscu mamy jogurt. Podobnie jak mleko, jogurt zmieszany z bananami łatwo fermentuje w żołądku, wytwarzając gazy i toksyny obciążające wątrobę i nerki. Na dłuższą metę może to zaszkodzić twojemu zdrowiu.
Przejdźmy teraz do kawy. Czy kiedykolwiek jadłeś banana do filiżanki kawy? Może to zwiększyć kwasowość żołądka i przyczynić się do lepszego trawienia, powodując refluks żołądkowy i dyskomfort w jamie brzusznej. Czwartym niebezpiecznym jedzeniem jest melon. Banany i melony mają bardzo różne czasy trawienia, co powoduje rodzaj zatoru w układzie trawiennym. Powoduje to zwiększoną produktywność, powstawanie gazów i toksyn. Wreszcie dochodzimy do ostatniej i najbardziej niepokojącej kwestii organicznego cukru w deserach, takich jak ciasta i ciasta bananowe. Badania łączą nadmierne spożycie cukru ze zwiększonym ryzykiem raka prostaty. Cukier powoduje przewlekłe stany zapalne, tworząc korzystne środowisko dla wzrostu komórek nowotworowych. Teraz, gdy znasz już niebezpieczne niebezpieczeństwa, porozmawiajmy o konkretnych skutkach cukru i jego powiązaniu z ryzykiem raka prostaty. Wysokie spożycie cukru może powodować insulinooporność, czynnik ryzyka kilku rodzajów nowotworów. A jak uniknąć tych zagrożeń? Pierwszym krokiem w przygotowaniu przepisów na banany jest zastąpienie organicznego cukru naturalnymi słodzikami, takimi jak czysty miód czy stevia. Zmniejsza to stany zapalne w organizmie i poprawia ogólny stan zdrowia. Unikaj także spożywania na śniadanie mleka lub jogurtu z bananem. Spróbuj połączyć banany z innymi owocami bogatymi w błonnik, takimi jak jabłka czy kiwi, aby ułatwić trawienie i zwiększyć korzyści odżywcze. Możesz także poprawić swoje zdrowie, wybierając mniej kwaśną kawę lub pijąc ją oddzielnie od owoców. Picie kawy trzydzieści minut przed lub po posiłku pomaga zmniejszyć niekorzystne skutki. Kiedy mówimy o melonie i bananie, rozwiązanie jest proste. Jedz każdy owoc osobno, aby uniknąć problemów trawiennych. Przestrzegaj określonych czasów trawienia każdego pokarmu, aby poprawić wchłanianie składników odżywczych. Kolejną ważną wskazówką jest zwracanie uwagi na szczegóły. Zjedzenie okazjonalnego słodkiego deseru bananowego nie jest dużym problemem, jednak częste spożywanie zwiększa ryzyko powikłań. I pamiętaj, że zbilansowana dieta to najlepszy sposób na zapobieganie chorobom. Włączenie do diety owoców, warzyw i produktów pełnoziarnistych pomaga wzmocnić układ odpornościowy i zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka. Czy wiesz, że regularne ćwiczenia odgrywają również kluczową rolę w zapobieganiu rakowi prostaty? Utrzymanie aktywności fizycznej poprawia krążenie krwi i reguluje gospodarkę hormonalną.
Zanim przejdziemy do końcowych rozważań, mamy dodatkową wskazówkę. Zawsze czytaj etykiety produktów przetworzonych. Często produkty, które wydają się zdrowe, zawierają ukryty cukier, który może być szkodliwy. Teraz znasz połączenia z bananem, które mogą być niebezpieczne dla zdrowia. Unikanie tych prostych błędów może mieć ogromny wpływ na jakość Twojego życia. Dokonuj mądrych wyborów i chroń się przed ukrytymi zagrożeniami. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw lajka i subskrybuj kanał, aby uzyskać więcej porad zdrowotnych. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowości. Napisz w komentarzach, jakiego połączenia będziesz unikać i podziel się swoimi doświadczeniami.